Dzień dobry, kochani. Spotykamy się jak co tydzień, żeby poczytać na niedzielnym spotkaniu z baśnią, a dziś nadal w okresie świątecznym będziemy czytać baśń o wróżce Zębuszce i panu Monetce. Ja przypomnę Wam ostatnią naszą ilustrację, Święty Mikołaj i elfy. I spójrzmy, posłuchajcie proszę, co wydarzyło się dalej w tej opowieści. Wróciłeś, zawołał radośnie Euzebiusz. Spójrz tylko na kokardy będące dziełem Fryderyka. Czyż nie są przepiękne? W rzeczy samej trudno było się nie zgodzić, albowiem przecudne wstążki rzeczywiście zostały nader finezyjnie wywiązane. Fryderyk natomiast trzymał w dłoni nożyce i przeglądał w skupieniu zawartość skrzyneczek, w których aż roiło się od połyskliwych cekinów, kolorowych tasiemek i wstążek. Chwilę później święty Mikołaj drzemał na swym ulubionym fotelu, zaś zaniepokojone jego melancholijnym nastrojem elfy otoczyły go ciasno i czekały, aż się obudzi. Coś takiego, zdumiał się po przebudzeniu. Czuwaliście tu przy mnie? W jego tonie znać było poruszenie. Cóż miał uczynić? Rad nierad opowiedział wiernym towarzyszom o liście pana Monetki, o odwiedzinach w zębuszkowym pałacu, eliksirze wielkiego uzdrowiciela i jego warunku. Elfy słuchały z wypiekami na policzkach. Przyjrzyjcie się, moi drodzy, zakończył szerokim gestem wskazując na prezenty. Ileż słodkości przygotowaliśmy dla dzieci, westchnął zasmucony. Każdego roku tak robimy, spostrzegł Euzebiusz. Wiadomo, iż dzieci uwielbiają słodycze. Tak, tak, przytaknął święty Mikołaj. Jak zatem postępować, by uszczęśliwić dzieci i nie psuć im ząbków? Zapytał bezradnie. Po tych słowach zapadła cisza, pośród której słychać było jedynie zawodzenie wiatru hulającego po strychu oraz trzaskanie ognia w kominku. Chyba mam pewien pomysł, rzekł nieśmiało Teodor, słynący z matematycznych zdolności oraz wyśmienitej zupy jarzynowej. Czyżby? Mów zatem, poprosił święty Mikołaj. Od tej pory roznosić będziemy przede wszystkim zabawki, powiedział elf. Oczywiście nie zrezygnujemy całkiem ze słodyczy, sprawilibyśmy dzieciom zawód. Jednak zachowamy umiar i ograniczymy ich ilość. Od czegoś trzeba zacząć, przyznał święty Mikołaj. Nie zapominajmy, że dzieciństwo ma swoje prawa, wtrącił Euzebiusz. Wedle mojego rozeznania jedzenie łakoci należy właśnie do dziecięcych przywilejów. Ot co?
Sam nie wiem. Natrętne wątpliwości nie dawały spokoju świętemu Mikołajowi. Eureka! Zawołał radośnie Teodor. Wszyscy popatrzyli nań ze zdumieniem. Wyobraźcie sobie, że każdy wielki łasuch oraz umawiający się wizytę u dentysty otrzyma dodatkowy prezent, czyli sen o dentyście. Nagle święty Mikołaj poczuł przypływ sił i bardzo się ożywił. Świetny pomysł, pochwalił elfa. Jeszcze dziś zaczniemy od syna pana Monetki. Z zadowoleniem zatarł dłonie. Jak obiecał, tak też uczynił. I jaki to był sen o dentyście? Co wydarzy się z synem pana Monetki i jak ostatecznie zakończy się ta opowieść, dowiecie się już za kilka dni, jeszcze w okresie Świąt Bożego Narodzenia. A ja życzę Wam cudownego końca roku i wspaniałego początku nowego 2025 roku.